Z tej strony tylko dzisiaj nagrywam odcinek z obby losowego, co wybrałem. Może widzowie na początek. Mhm. Dobra, biorę trumnę. Biorę. Biorę hard. Czemu takie głupie? Czemu taka kamerka? Co ja mam teraz zrobić? Tutaj? Co ja mam teraz zrobić? Hmm. Aha. Aha. Okej. To trzeba zrobić to. O. Okej. Kurde. Lajkujcie, subskrybujcie przede wszystkim dzwonek. Widzowie, bo ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Może samo przez. Ci ludzie to mi na... Tak mi się nie podoba, że ta kamera. Nie no, ja nie wierzę po prostu. Jezu, ktoś ogarnia w ogóle tą grę? Bo ja nie ogarniam totalnie, widzowie. Bo to jest, tak jak mówię, losowe obby. No ja? Co? Dobra, widzowie, widzimy się, jak to przejdę. Widzowie, postanowiłem, że zmienię obby, bo tamtego się nie dało przejść. <clears throat> Nie mogłem normalnie.
Tego też obby nie znam. Ale mam już nadzieję, że tutaj mi lepiej pójdzie. Oj. To mi przeszkadza. Może widzowie nagram jeszcze dzisiaj odcinek z Brawl Stars. Grałem solo. Trochę razy powygrywałem, poprzegrywałem, ale nie będę spoilerował. <clears throat> Co ja robiłem w tym Brawl Starsie. Może jeszcze nagram coś z wam, z Kamilem. Oj, widzowie. <clears throat> No widzowie, musiałam zmienić obby, bo tamtego obby się nie dało przejść. Naprawdę widzowie. Przechodziłem tamte obby ponad trzydzieści minut. Nic widzowie. I to będzie najgorsze. Jak ja tego nie lubię. No właśnie. Dobrze. No ja chyba to raz grałem z Kamilem. Albo nie, tak czy nie, nie wiem. Już nie pamiętam. Dobra. Na razie to obby mi się wydaje łatwe. Uj. Kamil tak samo. Okej, widzowie. I czy ja to będę musiała od nowa przechodzić? Tak. Ja cię kręcę. Ale ta gra prankuje. Ja sprankowałam tą grę. Bo chyba nie gra. Gra prankuje ludzi, co grają w to. Nie, nie, dobra. O. Mhm. U, aj, a bo to było inne obby, gdzie można było stać na tym ogonie. Okej. A bo tutaj się nie da, no właśnie.
Widzowie, na Xboxie z Minecrafta mam tak duże miasto. Gram tam z bratem ciotecznym, kolegą z klasy i Kamilem. Kamil dużo buduje, brat cioteczny też dużo. Jak widzicie, to jest mój brat cioteczny. Ja to pewnie wiecie, jak się nazywam po, po tym, po tym, po kanale. Dawid Podłoga i tym, bo to jasne, że Dawid. Tutaj jak widzicie Julianowsko, czyli Julek. Kamil się zawsze przedstawia. Zawsze chce nagrywać ze mną. Może nie zawsze, bo czasami jakiś foch się złapie, ale rzadko się tak zdarza, że nie chce ze mną nagrywać. Prawda, Kamil? Kamil jest tak w ogóle, widzowie, obok mnie. Także możesz, Kamil, się przywitać.
Siemanko.
Chodź tutaj. Nie krzycz.
Siemanko.
No, to był Kamil. Poczekajcie, widzowie. Dobra. Widzowie, teraz wam pokażę takiego trika tutaj genialnego. Zobaczcie. Nawet Kamilowi sam to powiedziałam. What? Czemu mi to nie działa? What? Dobra. Widzowie, dzisiaj gdzieś tak koło siedemnastej będę robił live'a. Będę robił live'a, tak? Może będę robił, ale raczej będę robił live'a. Także szykujcie się, bo w Pet Simulator X będę rozdawał za darmo pety. Będę za darmo pety rozdawał Kamilem, oczywiście. Bo Kamil... What? No z Kamilem, bo Kamil też ma dużo petów. Ja mam dużo petów, siedemset trylionów, to tam sobie je rozdaję. Dobra. Kamil, ja, może inni też będą rozdawiać.
Przypuszczam, że będzie live. Tak, przypuszczam co naj- przynajmniej. Będzie live o siedemnastej, tak zapewniam. Przynajmniej tak myślę, że będzie. Nie zawsze musi być, ale może będzie. Jeszcze jestem nowym youtuberem. Tutaj nie można szukać tego labiryntu. Czy ja tak się będę błąkać? Dobra, widzę wyjście. Yeah. Dobra, przeszedłem labirynt. Oj. Jaka krowa umięśniona. What? O kurczę. Ta krowka to mnie zaskoczyła. Nie, to była świnka. I czy ja już przejdę obby? Nie gadajcie, że to będzie takie łatwe. <clears throat> Chyba widzieliście coś. Aj. Dobra, to nie będzie takie łatwe, jak myślałam. Jezu, jakie one mają oczy. Dobra. Kamil dołączy. What does it? Dobra, o siedemnastej live'ik przynajmniej będzie. Chyba. Tak przypuszczam, że live'ik będzie, także wpadajcie na kanał o siedemnastej. Będę rozdawał sobie pety w P S, w Pet Simulator X, także macie szansę na zgarnięcie fajnych petów.
No jak nie będzie, to tak możecie lajkować i subskrybować. O, umówmy się, że jak ktoś ma taką rzecz jak ja w skinie, nie, to nie musi być skrzydła, to, to, to wszystko. <coughs> Może mieć tylko bluzę lub ton, lub maskę, lub włosy, lub słuchawki, lub tego smoczka, lub aurę, lub aurę, to zostawia łapkę. Ten, co nie ma, może zostawić suba i komentarz. Deal? Deal. Mam nadzieję, że wam się podoba deal. Bez, bez tego skina też możecie zostawić łapkę. Jak nie macie nawet tego i tego i tego i tego. <coughs> Poczekajcie, widzowie, chwilkę. Dobra, widzowie, możemy lecieć dalej. Czy to będzie koniec gierki? Co, coś tak myślę, że to będzie koniec. Ciekawe, czy... Tak, koniec. Koniec gry. Koniec gry. Najlepsze co może być. A nie, to nie jest koniec gry. Dobra, troszkę się myliłem. Okej. No to w... nieźle. No nie gadajcie. Dobra, widzowie, widzimy się jak tam, tam już, już nagrałam. Widzowie, jak widzicie, przeszedłem taki długi kawał drogi. Możecie napisać w komentarzu, jak oceniacie mojego skina w Robloxie w skali od jeden do dziesięciu. Możecie zostawić ocenę jeden na dziesięć, dwa na dziesięć, trzy na dziesięć, cztery na dziesięć, pięć na dziesięć i tak dalej. Może to być nawet milion na dziesięć. Wtedy byłoby. Dobra, pójdę tam. To super, widzowie, się wplątałem. Chyba sobie nogi, widzowie, złamałem. Słyszeliście tak, takie coś? Mam nadzieję, że dobrze to odwzorowałem. Uj.
No jak to? Ja przeszedłem Kamil labirynt. Okej. No jak? O, znów sobie chyba nogi złamałem. O! Przeszedłem grę. Dobra, widzowie, lecimy z spawna. O, tutaj. Kamil, gdzie jesteś?
Nie powiem ci żadnego.
O, widzę już, gdzie jesteś. Siema. Ja już przeszedłem grę.
A gdzie to jest?
Ja już przeszedłem grę. Widzowie. Teraz tutaj, Kam, na świnie. Na świnie. Uj, ja, ja.
Czemu nie trzeba na świnie? Można.
Trzeba.
Nie, to trzeba.
No, można na, na drabiną.
Kurde.
Ale lepiej świnia, bo świnia odbija.
O nie wiem.
A ja wejdę sobie, widzowie, jeszcze raz do ulu. Nie, nie do ulu. O, jestem w ulu, yeah. Dobra, troszkę się zginęło. Ale tylko ja tak jak wiemy. O. Dobra, dobra, dobra. Lecimy. O, widzowie, robimy największy X ten. O, ja cię.
Czerwony też jest ładny. Dobra. Oho! I teraz zobaczymy widok. U, white. Dziwne. Ścieżka cienia. Ale ładna.
Idę do uli.
Kamil idzie, widzowie, chyba do ulu. Dobra, jestem w ulu. Czy to się w ogóle podnosi do góry? Dobra. Ule, widzowie, kula. Normalnie kula śnieżna. Jocie. Widzowie, czy wy widzicie, co tutaj się dzieje? Co to jest? Dobra, wychodzimy, widzowie, z ula. Ej! Dobra, widzowie, ale to by było na tyle z tego odcinka. Pa, pa!